Witamy wszystkich bardzo serdecznie w naszym podcaście. Witam po raz kolejny Gosię. Jest mi bardzo miło, że znów mam okazję porozmawiać. I nasz dzisiejszy podcast jest wstępem do czegoś większego, a mianowicie do zbliżającego się wielkimi krokami tygodnia Wege, w ramach którego wymyśliłyśmy sobie z Gosią taką serię wydarzeń, którą nazwałyśmy Bez mleka też urośniesz. Jest to odpowiedź oczywiście na dosyć znane przysłowie i myślę, że doskonale obrazuje to, o czym chcemy rozmawiać i dzisiaj, i w trakcie właśnie tego tygodnia Wege. I nie będziemy mówić o tym, że dzieci powinny jeść szpinak, brukselkę, których nie lubią. Chciałybyśmy tutaj bardziej porozmawiać o takich problemach, na które napotykają się i rodzice, i także dzieci i młodzież. I nie tylko jest to otyłość, nadwaga, z którymi teraz coraz częściej się spotykamy, ale także różne zaburzenia odżywiania związane też z nadwagą, ale też z niedowagą, czasem z masą ciała w normie, a dotyczące głównie tej kwestii psychicznej. Także mam nadzieję, że każdy znajdzie tutaj dla siebie taką część. Także może na początek, hmm, dlaczego w ogóle akurat u dzieci i u młodzieży to żywienie jest takie ważne? No myślę, że przede wszystkim ze względu na to, że się rozwijają, ale to nie jest tak, że tylko rośniemy. Rozwija się także nasz układ nerwowy, który tutaj gra kluczową rolę, ponieważ czy to dzieci, czy to młodzież muszą się uczyć, taki mają obowiązek. I właśnie układ nerwowy, który jest za to odpowiedzialny, musi mieć dostarczone odpowiednie składniki odżywcze, żeby pracować na najwyższych obrotach. Coś, Gosia, byś jeszcze do tego dodała? <laughs>
E, tak, myślę, że tutaj też hormony są bardzo ważne, szczególnie u nastolatków, e, kiedy tutaj tak naprawdę dojrzewają i, e, no, tak naprawdę dla hormonów bardzo ważne też jest odżywienie. Nie samo żywienie, ale takie kluczowe słowo odżywienie, bo żeby właśnie s-, e, hormony, układ nerwowy i wszystkie układy w naszym organizmie pełniły swoje funkcje, to potrzebują też witamin i minerałów właśnie do tego, aby to wszystko, e, prawidłowo funkcjonowało.
Dokładnie tak i myślę, że tutaj warto też zwrócić uwagę na to, że właśnie te hormony czasami mogą troszkę nakombinować w tych młodych organizmach i jest to powód, dla którego właśnie młodzież często ma zaburzenia odżywiania. Bo mówi się, że na zaburzenia odżywiania mo- mogą wpływać geny, że jeżeli rodzice mieli jakieś problemy, jeżeli mama chorowała na zaburzenia odżywiania, to dziecko też je będzie miało oczywiście. Mówi się, że na zaburzenia odżywiania mogą wpłynąć media, internet. Tak, to wszystko oczywiście prawda, ale to są tylko takie czynniki dodatkowe, a my w sobie mamy też pewne predyspozycje, które mogą właśnie do tego predysponować. To znaczy właśnie tak jak Gosia powiedziała, te hormony. Ciężko czasami jest zaakceptować, że ciało się zmienia, niezależnie czy to dziewczynki, czy chłopca. Te zmiany nadchodzą i są one nieuniknione. I tutaj nie chodzi o to, żeby się im sprzeciwiać, tylko właśnie, żeby się z tym pogodzić i działać tak, żebyśmy czuli się i wyglądali, to oczywiście na drugim miejscu, jak najlepiej.
Dokładnie, też się z tym zgodzę.
<laughs> I dzisiaj w sumie przeglądałam sobie TikToka <laughs> i natrafiłam na coś takiego bardzo skłaniającego do refleksji. A mianowicie pewna mama mówiła, dlaczego dzieci teraz denerwują rodziców czasami bardziej niż jak my byliśmy dziećmi. I powiedziała, że to było tak, że wracała ze szkoły, zostawiała plecak, jadła obiad i szła na dwór. Spędzała tam cały dzień i wracała dopiero na kolację, a we wakacje to praktycznie w domu jej nie było wcale. No powiem szczerze, ja miałam takie samo dzieciństwo, też ono tak wyglądało. I jak popatrzymy na to, jak jest dzisiaj, to zdecydowanie widać różnicę. Wiadomo, są jeszcze takie osiedla, bardzo często na wsiach dzieci są tak wychowywane, gdzie faktycznie spędzają bardzo dużo tego czasu na dworze, ale nie ukrywajmy, jednak te wszystkie gadżety, laptopy, telefony, tablety, telewizja wpływa na to, że te dzieci spędzają więcej czasu w domu. I czy mamy z tym walczyć? No powiedzmy, że dobrze byłoby faktycznie to ograniczyć, ale to nie znaczy, że w dwudziestym pierwszym wieku nagle będziemy dzieci wychowywać tak, jak to było pięćdziesiąt lat temu, bo czas idzie do przodu. Ale mamy po prostu tak modyfikować swoje nawyki, żeby one pozwoliły nam w tym czasie, w którym znajdujemy się teraz, w tej sytuacji, w której jesteśmy teraz, czuć się dobrze. Bo nie zawsze mamy warunki do tego, żeby jakoś ćwiczyć, nie zawsze musimy chodzić na siłownię, ale chodzi o to właśnie, żeby dostosować te wszystkie modyfikacje do, do tego, jaką mamy aktualnie sytuację. Tak więc powinniśmy po prostu dostosować się do obecnych czasów i z tymi dziećmi współpracować, a nie być ich przeciwnikami, bo to, że te dzieci się buntują, to nie znaczy, że one chcą nam zrobić na złość, one nam też coś przekazują. I Gosia, co ty byś powiedziała o tym, że teraz faktycznie jest taki duży problem tych zaburzeń odżywiania związanych tutaj głównie z nadwagą? Mam na myśli, wiadomo, nie sądzimy, że to jest kwestia tylko i wyłącznie tego, że w sklepikach są drożdżówki, ale ogólnie, jak, co ty byś do tego dodała? Dlaczego tak często teraz występuje nadwaga u dzieci i młodzieży?
Mhm. E, no właśnie, e, też bym powiedziała, że niekoniecznie to musi być sama dieta, choć no zauważamy, że dzieci coraz więcej sięgają po przetworzone produkty, e, tym bardziej, że właśnie w sklepach, kiedy są nawet na dworze, e, i idą do sklepu, bo chcą coś przekąsić, to najczęściej sięgają po słodycze, to już jest jedno. Też warto zwrócić uwagę na to, że mamy coraz mniej aktywności fizycznej i to, co powiedziałaś wcześniej, e, właśnie do, dostęp do tabletu, do komputera, smartfona, e, właśnie ogranicza dzieciaki do wychodzenia na dwór, do, do biegania tak naprawdę do późnego wieczora, jak to było, em, za naszych czasów. E, no i teraz więcej czasu spędzamy właśnie, dzieci spędzają przed, e, przed komputerem. E, oprócz tego też naświetlają się światłem niebieskim, który też, jak już wiemy według badań, e, wpływa negatywnie na, na nasz mózg, ale w ogóle też, em, na zdrowie. Em, też bym dodała do tego, że tutaj edukacja, edukacja o żywieniu, mm, bym powiedziała, że jej praktycznie nie ma albo jest jej bardzo mało, e, szczególnie tutaj w szkole, ale też edukacja dla rodziców, bo pamiętajmy o tym, że nasze dzieci, e, uczą się od rodziców prawidłowych naży-, nawyków żywienia, e, i tutaj rodzice są takim pierwszym przykładem, e, dla dzieci. E, też, e, warto wspomnieć o śnie, e, bo też zauważam, szczególnie u nastolatków, że bardzo często ten sen jest zaniedbywany i kiedy, mm, jak już wspominałyśmy o hormonach, em, dzieci, mm, te hormony się gdzieś tam stabilizują, one, one dopiero tak naprawdę, e, zaczynają, mm, działać tak porządnie w tym wieku nastoletnim. E, to kiedy my chodzimy późno spać, to tak naprawdę mocno wpływamy na tą dysregulację hormonalną i to też może się przyczyniać później, e, do otyłości, do zaburzeń, e, gospodarki glukozowo-insulinowej. Em, no i też, e, ma to wpływ na nasze nawyki żywieniowe, bo jak wiemy, wyszły, mm, badania, które mówią o tym, że im, em, więcej nocek zarywamy, tym, e, wybieramy, że tak powiem, bardziej przetworzone produkty w ciągu dnia i jest to skorelowane z cukrzycą i otyłością.
I myślę, że remedium na to, tak jak już też powiedziałaś gdzieś tutaj między słowami, jest właśnie ta edukacja żywieniowa, nie tylko tych dzieci, młodzieży, ale też rodziców, bo często bardzo nieświadomie możemy zrobić im krzywdę. Tutaj taki pierwszy przykład, który przychodzi mi do głowy, który będziemy też rozwijać, rozwijać w trakcie jednej z rozmów z naszymi gośćmi w trakcie Tygodnia Wege, to między innymi nagradzanie dzieci jedzeniem, tutaj szczególnie słodyczami. To zostaje do wieku dorosłego, później odnosząc jakieś sukcesy w pracy czy w życiu osobistym, podświadomie pragniemy tych słodyczy, zaspokajamy ten głód emocjonalny i nawet nie zdajemy sobie sprawy, że właśnie ta mama, która dawała nam słodycze w nagrodę za coś, mogą być tego przyczyną. Także myślę, że nawet to, ta edukacja rodziców to nie musi być y, taka odbierana przez wszystkich mm, stereotypowo, czyli a dzieci muszą jeść zdrowo, warzywa, owoce, wiadomo, to już wiemy wszyscy, ale właśnie chodzi o to, żeby to przekazać w taki praktyczny sposób i też powiedzieć, czego nie robić, ponieważ ten młody organizm, ta młoda psychika jest bardzo podatna na kształtowanie, na kształtowanie różnych nawyków i obserwacje szczególnie rodziców, osób starszych. I właśnie nieświadomie często możemy zrobić takim osobom krzywdę. No to może właśnie to też już tak przejść do tych zaburzeń odżywiania płynnie teraz tematem, że właśnie często są to takie nawyki, które gdzieś wynosimy z tych czasów mieszkania z rodzicami. I na to też mam jeden bardzo dobry przykład, to jest, tak się mówi, wiecznie odchudzająca się mama. To znaczy, jeżeli byliśmy dzieckiem, mama zmagała się, nawet nie, nie musiała mieć nadwagi, otyłości, ale często po prostu była niezadowolona ze swojej figury. Cały czas była na diecie, ona cały czas wszystkiego sobie odmawiała, ciągle mówiła, że jest na diecie, a później na przykład przychodziła niedziela wieczór i mówiła: chodź, zjemy sobie lody, odpuścimy sobie tą dietę, i kupowała na przykład dużo słodyczy. Dziecko też to zapamiętuje w taki sposób, że to jest taki dosyć typowy schemat budowania bulimii. Czyli dziecko kojarzy, że na co dzień trzeba być na diecie, bo przecież nie można się odżywiać racjonalnie, bo od tego przytyjemy. Ale gdy już nie mamy siły, no to, to się objadamy i nawet jeśli tego nie chcemy, to nasz organizm też już wyrobił sobie taki nawyk, że właśnie po takiej diecie trzeba sobie to jakoś zrekompensować. No i tutaj już dochodzi do takiego typowego koła bulimii. Także to, że media wpływają, to, że telewizja wpływa na powstawanie zaburzeń odżywiania oczywiście, ale ja bym tutaj przede wszystkim skupiła się właśnie na takich czynnikach, które wynosimy z domu, które wynosimy od rówieśników i one zostają z nami na całe życie, dopóki tego sobie nie uświadomimy i nie będziemy nad tym pracować oczywiście, bo to, że ktoś miał taką sytuację w domu, to nie znaczy, że musi z nią pozostać już do końca. I właśnie na ten temat będziemy też prowadzić rozmowę w trakcie tygodnia Wege, także mam nadzieję, że troszkę wytłumaczyłam, o czym <laughs> będziemy rozmawiać i, i że zachęciłam do wzięcia udziału właśnie w tej rozmowie. To może na koniec jeszcze, Gosia, byś opowiedziała, jak u dzieci walczyć z nadwagą i otyłością i u młodzieży. I nie chodzi tutaj o to, żeby jeść właśnie same warzywka i owoce, tylko tak mniej więcej jak my, jako tacy obecni dietetycy, to postrzegamy.
Mhm. Tutaj bardzo ważne też będzie wprowadzanie tych nawyków, czyli nie rzucanie się na, na głęboką wodę, czyli wszystko albo nic, tak samo. Dlatego, że bardzo często jest tak, że po prostu gdy na co dzień jemy przetworzone produkty, a jutro postanowimy sobie, że jemy <laughs> tylko owoce i warzywa, to tak naprawdę po jednym dniu albo nawet po połowie dnia zrezygnujemy, bo, bo to nie jest coś, co nasz mózg i ciało akceptuje, bo też musi się przede wszystkim przyzwyczaić, ale warto na przykład tutaj wdrażać te warzywa do obiadu, można je gdzieś przemycać, można zamiast na przykład batonika zrobić samemu batonika albo jakiś deserek, który może zastąpić taki batonik, oczywiście ze zdrowszych produktów. Warto też zadbać o nawodnienie, bo też dzieci i młodzież bardzo często o tym zapominają i nawodnienie zastępują napojami słodzonymi, gazowanymi, co też nie jest dobrym wyborem i dodatkowo też zawiera kilokalorie dodatkowe. Także też, też tutaj warto wprowadzić wodę i kiedy na przykład nie lubimy pić samej wody, to można do niej dodać owoce i to już nadaje jakiś aromat i lepiej tą wodę się pije. To jest jedna z takich ważnych rzeczy, jeśli chodzi o żywienie. Tutaj aktywność fizyczna i my też aktywność fizyczną kojarzymy sobie właśnie z pójściem na siłownię czy z bieganiem dziesięć kilometrów dziennie. Właśnie też nie o to chodzi. Warto tu wyjść sobie na dwór, na dłuższy spacer, pojeździć na rowerze. Zamiast na przykład jechać do szkoły autobusem, to jeśli jest możliwość, to można na przykład pojechać rowerem. Też można przejść się spacerkiem dłuższym. Tak samo jak wychodzimy do sklepu, to też warto iść albo naokoło dłuższą drogą. Też jest to dodatkowa aktywność fizyczna. Oczywiście sprzątanie, zabawy z psem i tak dalej, to też jest aktywność fizyczna. Tutaj też właśnie dużo czasu na świeżym powietrzu, to też będzie dodatkowo zdrowsze dla naszego mózgu, co jest też bardzo ważne, co też będzie wspomagać lepszy sen i regenerację. No i też warto wspomnieć tutaj o przerwie między posiłkami, bo bardzo często jest tak, że my nie dajemy organizmowi trawić, nie dajemy odpocząć i tutaj ta przerwa między posiłkami też będzie bardzo ważna, jeśli chodzi o tutaj zrzucenie masy ciała. I też nie objadanie się na zapas, bo też zauważamy przy stole, szczególnie świątecznym, że, że lubimy się objadać na zapas, bo wszystko jest takie pyszne oczywiście, ale też później to są też takie budowanie nawyków znowu, że niekoniecznie tylko przy stole świątecznym, ale przy, na urodzinach, a jak ktoś na przykład wyprawia takie imprezy rodzinne co tydzień i co tydzień każdy objada się tak na zapas dosyć mocno, to później organizm też się domaga, też gdzieś tam podświadomie sięgamy po więcej jedzenia. No i warto tutaj znowu wspomnieć o tym śnie, żeby jednak zachować tą higienę snu, nie chodzić o późnej porze spać, zadbać o dobrą jakość snu, bo im gorzej będziemy spać, tym bardziej będziemy zmęczeni, a wtedy nasz organizm podświadomie chce, abyśmy dali mu jak najwięcej energii, a najwięcej energii i najszybciej daje właśnie, daje tutaj cukier i tłuszcz i najczęściej właśnie to są słodycze. Tyle bym dodała z, z takich tutaj tipów odnośnie małych zmian czy nawyków.
I myślę, że to, to znaczy jak mówiłaś, to właśnie naszła mnie taka myśl, że to jedzenie na zapas u osób starszych, może nawet nie starszych, ale nawet u rodziców, ale faktycznie u tych starszych jest to bardziej zauważalne, ma jakby swoją podstawę. Ja jako psychodietetyczka nauczyłam się, że zawsze szukamy przyczyny, bo wszystko ma swoje przyczyny. Czasami nam się wydaje, że coś się wzięło znikąd, ale absolutnie tak nie jest i zawsze musimy znaleźć ten powód, ten bodziec, który coś aktywował, żeby móc z nim pracować. I właśnie jeśli chodzi o to jedzenie na zapas u tych osób starszych, no to myślę, że takim ważnym czynnikiem, który na to wpływa, jest właśnie fakt, że te osoby pamiętają czasy, jak tego jedzenia nie było tak pod dostatkiem, czasy powojenne, czasy, kiedy ta gospodarka w Polsce była w kiepskim stanie i jest to jak najbardziej zrozumiałe, bo to nie jest tak, że te osoby jakby znikąd jedzą na zapas. Organizm pamięta, przede wszystkim psychika pamięta i postarajmy się po prostu to zrozumieć i być może wytłumaczyć, że tak nie trzeba robić, że to zjedzenie na zapas w dzisiejszych czasach nie prowadzi do tego, że będziemy mieć później energię, a jedynie do tego, że odłoży nam się nadmiar tkanki tłuszczowej. Także to pracowanie nad nawykami to, znów powtórzę, to nie jest takie typowe mm, pracowanie nad tym, żeby jeść więcej owoców, warzyw, pięciu posiłków dziennie, tylko właśnie nad wszystkimi takimi czynnościami dotyczącymi spożywania posiłków, które mamy często od lat, a nawet się nad nimi nie zastanawiamy. I może jeszcze tak słowem zakończenia, odbiegając już troszkę od tego tematu, wytłumaczę, dlaczego ta seria wydarzeń, tych rozmów na tygodniu Wege nazywa się właśnie Bez mleka też urośniesz. Ponieważ kiedyś, i teraz też to bardzo często zauważam u takich osób starszych, że przeczytają gdzieś na przykład artykuł, że płatki owsiane są zdrowe, że kasza jaglana jest zdrowa. I oni pytają, czy naprawdę, czy to jest prawda i mam wrażenie, że mają ochotę jeść to przez cały czas, bo przeczytali gdzieś, że to jest zdrowe.
No i tak jest też z mlekiem, a raczej było, że gdzieś tam było powtarzane pij mleko, będziesz wielki. I właśnie gdzieś kiedyś by, widziałam takie zalecenia takiej starszej dietetyki, że powinno się dziennie spożywać dwa litry mleka, żeby dostarczyć sobie wapnia niezbędnego do rośnięcia. No a i tutaj zapominamy, że to nie chodzi tylko o to, żeby urosnąć w górę, ale żeby urósł nam też dosłownie układ nerwowy, żeby się prawidłowo rozwinął, żeby wszystkie hormony działały prawidłowo. Także teraz bycie wysokim, to znaczy kiedyś to było takie postrzegane, że kto wysoki, ten zdrowy, wiadomo, urósł. A dzisiaj wiemy, że no ten wzrost raczej nie ma za dużo wspólnego jakby z rozwojem mm, takim intelektualnym i skupiamy się na tym, żeby odżywić organizm na wszystkie możliwe sposoby. I dlatego też ta seria wydarzeń właśnie nazywa się tak, jak się nazywa, <laughs> po to, żeby zwrócić uwagę, że to żywienie nie jest takie jednoliniowe, a że mamy tutaj mnóstwo czynników, które należy poruszyć. I mam nadzieję, że dzisiejszym krótkim podcastem zachęciłyśmy do wzięcia udziału w Tygodniu Wege, do przesłuchania. Oczywiście wszystkie wydarzenia będą bezpłatne, dostępne na naszych mediach społecznościowych. Także dziękujemy wszystkim za wysłuchanie dzisiejszego podcastu i zachęcamy do wzięcia udziału w Tygodniu Wege. Szczegóły już niebawem.
Tak, bardzo dziękujemy i e, zachęcamy, bo naprawdę można bardzo dużo informacji e, wyciągnąć i przede wszystkim bardzo przydatnych informacji.
A w opisie pod podcastem znajdziecie link do wydarzenia do Tygodnia Wege, także bierzcie udział, zachęcamy i zapraszamy.
Do zobaczenia.